Ja pierdolę.
Może byś się pożegnał ze swoją ciągle jeszcze pierwszą żoną, co?
Pamiętaj, brwi do dołu gniew, brwi do góry zdziwienie.
Kiedy, synek, wpadniesz?
Mama zrobiłaby pierogi.
Ty to czy ty wiesz, że ja mam lat? Czy ty wiesz, że już nie biegam w krótkich spodenkach? Czy wiesz, że kiedyś spałem z dwiema murzynkami na raz, a jedna z nich miała page? <laughs> Żartowałem.
Mój mąż mówił mi, że chodziliście razem do podstawówki, tak?
Ale on skończył.
dziesięć jebanych złotych za dziesięć jebanych sekund? Co to za niechrześcijańska cena jest? Drogo, kurwa.
Amerykańscy naukowcy udowodnili, że szczęście jest zaraźliwe.
Tak?
No, na odległość osiemset metrów.
Czyli za rondem znowu mają przesrane.